Skupcie się na budowaniu i to nie siebie samego. Panie, daj to czy tamto. A często prosi się tylko o to, co ma dać ulgę ciału. Duch Boży będzie mógł działać, gdy oddamy Mu przestrzeń. Nie ze strachu, bo nadchodzi to czy tamto, bo te rzeczy przyjdą. Dlatego, aby wstrząsnąć i wyrwać z letargu, a część pogrążyć. Ale przyjdą dni, że każdy dozna obecności Bożej i zbadania sumienia. Pan da szansę do podjęcia decyzji Kościołowi, by stał się tym, który będzie żył tylko dla Niego, jak za pierwszych wieków, aby był oczyszczony i był w mocy, jak i da w tym czasie szansę na decyzję, czy przyjść do Niego nienawróconym, bo wielu zawoła dopiero w trwodze. Dlatego Pan dopuszcza to, co musi przyjść, a z tego i tak weźmie to, co mu się należy. Strzeżmy swe serca i nie trwóżmy się, ile odpadnie, a ile Pan z tego pozyska, jak najczystsze złoto przez ogień i próbę. Sam z siebie nikt nie będzie miał tej odwagi. Ona zejdzie od Niego w odpowiednim czasie, który On tylko zna.